I witam was wszystkich serdecznie, serdecznie w kolejnym odcineczku z Assassin's Creed. Kontynuując naszą <laughs> przygodę, będziemy chyba dalej szukać tutaj... Znaczy szukać. Będziemy szukać, tylko będziemy chodzić do punkcików naszych kochanych. Ulepszyliśmy sobie ostatnio bronię, ulepszyliśmy sobie coś jeszcze. Pieniądze tylko zbiorę, bo tu są jakieś na pewno. No, 8000 za free. Dobra, miałeś tu rację. W złocie się tutaj w pieniążkach mogę tarzać, ale to jeszcze nie wszystko, tak?
Une belle recette.
To jeszcze nie jest to. Dobra, ruszajmy sobie tam. Chcę jeszcze zdobyć tę resztę punkcików, które są nam potrzebne. Nie nalałem sobie wody. A wiecie co? A naleję sobie przy was. Mam dużą butelkę. Kurde, korek mi jeszcze prawie spadł. No nalać sobie wody miałem i przed odcinkiem i zacząłem nagrywać, zapomniałem. A co tam, nie? Poczekacie. Ach, dobra, żyjemy. Nawodnienie jest. Możemy cisnąć. Croissant, et passant. 420 metrów.
Qu'as-tu donc en tête, toi?
Pont de la Tournée. No i dobrze, będziemy wiedzieć o kolejnej lokacji coś. Będzie pewnie nam potrzebne do jakiejś tam zagadki Nostradamusa. Saint Marcel.
Un amant surpris par le mari.
No dobra, nie dostaniemy się tutaj prostą drogą. Naokoło, naokoło. Tutaj jest kolejne śledztwo. Kluby nam chyba jeszcze dwa zostały do kupienia. Co będzie świetne. I co tam tylko te jakieś ozdoby, tylko nie wiem, czy to były artefakty, czy nie, nie wiem właśnie. Nie mam pojęcia. Ale to już są drobne, wiecie, to już nie jest... Nie są już takie miliony, żeby musieć płakać za nimi. To jest dzielnica biedoty. Taka dzielnica biedoty, ale taka pracownicza widać.
Par ma barbe, c'est de la folie!
No, jedna z najbardziej niebezpiecznych. Nie dziwię się nawet. Dobra, jest to przed nami, ten gmach wielki. Nic tutaj nie ma ciekawego.
Dalej mamy drugi poziom, a ulepszyłem sobie sprzęcik, to nawet nieźle bym powiedział.
Hé, l'ami, on cherche à s'informer. Par ici! Par ici! Hé, je suis là, l'ami.
Parisi, Parisi.
J'ai si peur.
Strujecjo, ja pierdzielę. Ale nie do ubrania, czy do ubrania? Pewnie do ubrania. A właśnie, zobaczmy te stroje, bo one tutaj są, zauważyłem ostatnio. Jep, mamy. Tylko musimy ulepszyć więcej. Myślałem, że chociaż o jeden poziom nam się podniesie, jakby to jak jesteśmy. Ta właśnie to jest śmieszne, widzicie, mogłem to zrobić cały czas, a nie chciało mi wskoczyć. To mnie nie lubi. To jest jakaś przemysłowa, no, to tak wygląda, ale tak mrocznie strasznie. Jeszcze w nocy. Totalny klimacik jest takiego mroku. I biednej dzielnicy oczywiście, przy okazji. Wczoraj to w ogóle był taki, wam powiem, ten mój piątek był taki pokichany. Miałem nagrywać z kusarzem. To jest. Miałem nagrywać z kusarzem orki, gdzie dałem mu jeszcze szansę, bo chciał nagrywać, a ostatnio, wiecie, nie dało się z nim po prostu ten. Jak coś chciałeś nagrywać, to nie ma czasu, nie ma czasu, nie ma czasu, albo się spóźnia, albo go nie ma, albo coś mu nie pasuje, coś, wiecie, co chwilę coś. I za każdym razem się nie dało nagrać od kolejnego filmu, co już jest starym problemem, nie będę się o tym rozgadywał. Dałem mu tą szansę, mówię, dobra, ostatni raz spróbujemy. Ach, co ja muszę mówić? A sam prosił.
Hey!
To, że się spóźnił 20 ponad minut. Czekajcie, zabiję go. Dobra, tu walczą od razu. Jedno to, że się spóźnił, to A. A druga rzecz, nie mógł ani włączyć gry. Słuchajcie, ani włączyć gry.
Ani się ogarnę, żeby nagrywać. Co chwilę coś nie. Ciul, że mógł sobie sprawdzić dzień wcześniej, że wszystko działa, żeby, wiecie, nie było żadnych scen. Ja siedzę już na tym Discordzie cichutko, już nie chce mi się nawet, nie chciało mi się naprawdę już mówić, nie? Bo już wiecie, jak to jest. Każdy ma swoją Każdy ma granice. Granice, wiecie. Aż w końcu już ma się dojść czegoś. No i już po prostu, jak powiedział, znowu coś mu nie pasowało. Ja po prostu się rozłączyłem, napisałem, że już nie chcę nagrywać ani w ogóle i poprosiłem tylko, żeby... Poprosiłem po prostu ładnie, żeby mnie nie prosił już o to, bo no nie da się. Będę musiał tą serię sam dokończyć. Ewentualnie usunę ją, a zrobię serię sam solo całą. Przecież bardziej będzie, że dokończę, czy po prostu ją dokończę. Tak, ale rozumiecie, o co chodzi. No, też wyznaję to, że trzeba szanować samemu siebie, swój czas i w ogóle, a tracić co chwilę go przez ludzi, którzy cię zatrzymują i blokują, no niestety. Mówię, możesz tam znajomość znajomością normalna, nie, nic nie jestem przeciw, ale no niestety, jeżeli chodzi o sprawy związane z nagrywaniem razem, to zero. I od razu taką też ulgę uczułem, wiecie jak to jest, odcinasz się od rzeczy, które nie są dla ciebie dobre, to od razu jest lepiej. Ale wiecie, to chodzi z szanowaniem, nie z jakimiś tam nerwami, złością. Po prostu wyłączyć te emocje, powiedzieć swoje miło i tyle. Od razu się też człowiek czuje dobrze, że wiecie, nie wybuchł tak jakoś mocno, super, nie? Tak, leży mi dwie serie, mam zawieszone na kanale i to mnie trochę smuci. Oprócz orków jeszcze jest, oprócz orków jeszcze Animal Well, tak jakby zrobiłem całą fabułę główną, ale chciałem dorobić resztę rzeczy. Gra stoi jak cholera długo, nie? No, chciałem to wszystko ogarnąć już.
Je ne sais pas trop quoi en penser.
W końcu zrobić. Co do tamtego całego sytuacji, ja jestem już osobą, która nie lubi marnować czasu, wiecie? Ja po prostu mam to pojęcie, jak mało czasu mamy, bo taka jest prawda, mało mamy czasu w życiu i zaraz tak naprawdę nas nie będzie. Po prostu chcę porobić to, co chcę robić i jak najmniej go marnować. A mam jeszcze pomysły na dużo rzeczy.
Dobra, zdobyłem koloratkę. A, te punkty nomad, poczytałem jakby o nich. Czekajcie. Mamy 7. Punkty nomad. Punkty nomad nie warto zbierać, nie trzeba ich zbierać. W sensie nie ma, to się nie zwiększa, bo one podobno po 24 godzinach się restartują. To są punkty, które się cały czas można je zbierać. Przeczytałem, bo zaczęło mnie ciekawić. Wpisałem, chodziło mi o te artefakty, tamte rzeczy u naszych kochanych tych, ale nie znalazłem i tak informacji, których chciałem. Czekajcie, bo tu coś jest. O, to jest w środku. Więc stwierdziłem, dobra, to już teraz wiem, że te punkty nomad nie są warte zbierania. Ja i tak na przykład wiem, że dużo czasu marnuję na inne rzeczy, nie zawsze takie, wiecie. To jest jak na przykład oglądanie shortów. Wiecie, że oglądanie shortów to marnowanie czasu. Jeżeli wiecie, to jesteście w dobrym miejscu. Jeżeli to robicie, to wiecie, że czas tracicie za każdym razem, gdy siedzicie na takim shorcie, oglądacie, bo się wciągacie, nie? Sam robię te shorty tak troszeczkę dla ludzi, żeby znaleźli ten kanał i żeby mogli tu wejść sobie, zobaczyć. Ale wiem, jak uzależniające to jest, więc postarajcie się tego nie robić, naprawdę. Lepiej już książkę sobie poczytać. Muszę sobie kupić jakąś nową książkę. Bo ostatnio nie miałem czasu czytać, może też to, ale książki nie mam żadnej takiej nowej. Kupiłem książkę tom 1, gdzie wyszło, że jest jeszcze pół tomu i nie czytam jej, bo nie chcę czytać sobie od środka. Śmieszna książka, że jeszcze ma pół tomu. Polska książka. Polskiego już nie powiem wam kogo. Nie kojarzę, zapomniałem. No, ale tak to bywa czasami. Jezuniuś Chrystunio, on skoczył. Się kurna wystraszyłem przez sekundę.
Ça vient de là-bas.
Gdzieś artefakt tu jest. Na górze czy na dole? A wiecie co? To nic. Panteon. Panteon tutaj? Czy to jest tak greckie bardzo, nie? To co tu robi Panteon? A może zostały jakieś, wiecie, stare rzeczy. Czekajcie, muszę odpisać.
N'arrivera rien.
C'est votre jour de chance. Je suis là toute la journée. Les plus beaux objets de Paris sont ici. Ne rends pas les choses plus difficiles.
Dobra. 280 metrów.
Inutile de pousser là derrière.
Dobra. Chyba jeszcze na KFC skoczę z siostrą. To co wiecie, idę na ten jeszcze na KFC wskoczę. Siostra mi postawi. No tak, wyjdzie jej taniej niż kupić, niż mi jej zapłacić za pojazd. No dobra. Coś zjem. No to dzisiaj nie robię sobie kolacji. A chciałem, co chciałem na kolację zjeść? A tortilki z kurczakiem. No to nie robię tego. Mam jeszcze makaron z obiadu z wołowinką. Zrobię taką tą nie pasatę, taki sos pomidorowy włoski kupiłem, taki wiecie, zrobiony, zajebisty, w sensie taki bardzo mocny, przyprawiony. Z czerwoną cebulą, a ci mięso wołowe z czerwoną cebulą lekko doprawione, tam wiecie, oregano, co jeszcze? Oregano, sól, pieprz, podsmażone, zalane to tym sosem, następnie, wiecie, wyduszone troszeczkę, wrzucenie troszeczkę, no teraz śmieszne rzeczy, ugotowanego brokuła i marchewkę i makaron penne, ale oczywiście ten brązowy, bo ja brązowe teraz jadam tylko. No i to wszystko też tam troszeczkę wyduszone, troszeczkę na to sera, a dałem edamski, bo miałem edamski i tyle, wiecie, taka nawalanka, że jutro będę miał po prostu obiad na kolejny dzień, nie? Miks, ja zawsze to mówię, ja zawsze miksuję te rzeczy i robię takie, wiecie, miszmasze wielkie, nie? A o której jadę, nie wiem, moja siostra mi ma napisać. Pozdrawiamy. A jestem senny dzisiaj przez to, nie, że przez to jechanie, a jeszcze jutro muszę wstać bez sensu. A muszę filmy opisać na jutro, ale to i dzisiaj wieczorem, jak jeszcze wrócę.
I jeszcze tutaj. Klubu tu nie ma, czyli na ostatniej lokacji jest klub. O, ale tych znaczników się pojawiło. O Boże. Zostanie ich pewnie mniej o wiele, jak skończymy. Ale dużo ich zostanie, bo wiecie, że mamy tutaj dużo takich znaczników, które nie są jakieś super wow.
Hé, bouge plus, avorton! J'ai un message pour toi!
Główną misję by trzeba było też ruszyć powoli. Kurde. Elitarny adept. Muszę sobie kupić tą zbroję i broń. Czekajcie, mamy tych pieniędzy. A dobra, najpierw sobie ulepszymy ten ostatni ten i wtedy sobie kupimy za resztę pieniędzy. Dobra, pieniążki.
Écoute-moi! J'ai dit que je voulais tout ton argent! Mais pour qui vous prenez-vous, bon sang? Sortez d'ici sur le champ! Ah, je vois!
Już myślałem, że go nie uratuję, nie?
Sur les derniers événements
Agile, mais probablement.
Dobra, 300 metrów. Tam na górze gdzieś za w ogóle trawą. Nie sądziłem, że tu będzie taki teren. Te misje klubów też chciałbym zrobić, bo one dadzą nam trochę pieniążków zawsze. A jeszcze artefakt przy okazji. W takim miejscu w ogóle. Dobra, skoczmy sobie na górę. Dobra, to jest taka dzielnica bardzo wiejska. Serio, taka bardzo wiejska. Cmentarno-wiejska. O, tutaj będzie można wejść. Chociaż wszystkie punkty będą zsynchronizowane. I zaraz wszystkie kluby będą kupione.
Może sobie jakiś film wieczorem obejrzę? To byłoby coś. Dobra, jest ostatni klub. Niewyremontowany. Lecimy do niego. I fajnie, będzie już coś. Będzie można też kupić sobie jakiś sprzęcik, żeby jednak mieć trochę tego więcej życia i ogólnie być silniejszym. Teraz to już są już u góry. Chłop sam czeka, żebym go złapał, no. Nowy typ koloru odblokowany. Jej! Czy to jakaś skrzynka leży?
C'est l'heure de rendre justice, citoyen. Pas mal, mais je suis plus rapide que toi.
Za to, że otworzyłem jakąś randomową skrzynkę, mnie tu łapią. Niedobrze. Dobra. Gdzieś tu za rogiem. 10 koła ostatnie wydane. Vive la France! Vive la France! Ja mamy tu też misję wysokich poziomów. Dostosowywanie postaci. Dobra. Jakiś pas lepszy sobie kupimy, taki chociaż troszeczkę.
Może to nie są jakieś super rzeczy. Jakieś może spodnie lepsze za kilka tysięcy. Mamy trzeci poziom w końcu. Śmiesznie wyglądamy. Ale mam chociaż trzeci poziom tej umiejętności jakby.
Attrapez-le! Approche et je t'envoie aussi.
Drugi poziom. No nie, no trzeba zrobić misję główną. A to wolałbym w kolejnym odcinku ją zacząć na spokojnie. A gdzie ta misja w ogóle jest? Jest tutaj. Trzeci, prorok. Aha, bo też będą szukać proroka. Boże, ile tu mam misji, rzeczy. Wykradnij przedmiot, zlikwiduj cel. O, zróbmy to może. Co? Zróbmy to i skończymy odcinek na spokojnie. Nie będę dzisiaj szarżował. Bez sekwencyjnych misji to mało roboty, mało roboty. Ta mapa i tak wyczyszczona będzie zawalona znacznikami, więc <laughs> tutaj nie macie co.
Tu connais des noms. Je n'abandonne pas, je sais que je vais t'avoir. Je vais t'étriper.
Passez par chez moi tout ce temps, compris? Plus belle vocation que celle d'éviscérer les traîtres. Ça, tu vas souffrir. Sur lui!
Tego się nie spodziewałem całej tej akcji. Bo mam ostatnio też ochotę w jakiś symulator zagrać. Lumberjack Dynasty mi się zachciało. Grałem w to chwilę kiedyś i nie grałem, bo wiecie, jak to jest nagrywać i grać. Ciężko.
Qui n'a pas sa gazette? Vous aurez appris les dernières nouvelles avant tout le monde dans la Gazette.
Dobra, zlikwidujmy mój cel, kochany. Arno, proszę cię, nie zaczynaj.
Veux-tu connaître la vérité sur les derniers événements parisiens?
Pięknie. Kolejna misja mamy tutaj. Bardzo blisko. Gdzie jest tutaj znacznik? Tutaj, dobra. To ja tam może podbiegnę do tego. A kolejny odcinek będziemy tam. Chyba że nie będę miał miejsca na nagrywanie, wtedy nie będzie. Dobra. To jest tutaj. Joli Erapedao Papon. Dobra. W kolejnym odcinku polecimy na tą misję główną. Ja was żegnam. I do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku z Assassin. Cześć!